Siemanko, ja jestem Sylveonik i witam na dzisiejszym odcinku. Dziś przedstawię Wam kontry na Cobaliona, Viriziona oraz Terrakiona, ponieważ mają wbić na rajdy. W ostatnim odcinku powiedziałem, kiedy mają wbić na rajdy, a w dzisiejszym Wam przedstawię kontry, więc zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, suba, dzwonka, jeżeli odcinek Wam się spodoba. Dziś live 17, jutro nic nie wrzucę, bo mnie nie będzie w Pułtusku. I let's go, lecimy z kontrami najpierw na Cobaliona. Korzystam z Pokebattlera, ponieważ Ligdak nie mam niestety teraz żadnych infografik, więc tak, Cobalion może być shiny, CP setki to jest 1727, a na Weather Boostie nie mam pokazane. Tak działa Pokebattler. Najlepszym Pokemonem Mega jest na niego Mega Charizard z Fire Spinem Blast Burnem. Jest to Charizard Y, nie X, bo X jest smoczy, Y jest po prostu chyba ognisty i X jest gorszy niż Y. Tak, Y jest najlepszy. Potem mamy takiego Pokemona jak Shadow Machampa. Niektórzy z Was mają, niektórzy nie, więc jak po prostu nie macie, to może być zwykły Machamp. On jakoś wysoko nie jest, bo jest dopiero na 21, ale jest. Jest też Shadow Entei, Shadow Moltres. A ja nie chcę za bardzo tych Shadow Pokemonów wymieniać, ponieważ mało kto je ma, więc najlepszym tutaj macie zwykłe, będę wymieniać. Jak coś, to Shadow Poxy widzicie, ja wam będę wymieniać zwykłe. Więc tak, Mega Charizard, potem jest Reshiram, potem jest Mega Charizard X jednak, tylko że z atakami też ognistymi. Nie wiem, ja jakoś bym X nie robił, jak Y jest lepszy. Chyba że macie Candy tylko do X, a nie do Y, bo jak nie macie nowego, to 200, a jak macie starego, to 40, jakoś tak. Ale ja bym zrobił Y, Y najważniejszy. Potem jest Lucario z Counter Aura Sphere. Potem jest Mega Houndour, znaczy Houndoom też jest za to dobry. Może nie tak jak Charizard, ale jak nie macie Charizarda, w co wątpię, to możecie mieć Houndooma. Dalej jest Conkeldurr z Counter Dynamic Punchem, Darmanitan z ognistych, czyli Fire Fang Overheat. Tak samo Chandelure, Fire Spin Overheat. I to tyle z Cobaliona. Jakieś kontry wam przedstawiłem, jak nic z tego nie macie, to wam jeszcze tutaj polecę na dół, wy sobie zatrzymajcie, zobaczcie. Garchomp też jest nawet wysoko jak na Garchompa. Co tu dalej jest? Victini, wow, Heatran, Emboar, miał Community Day'a, Breloom, zwykły Machamp, Excadrill. No, więc dalej lecimy z Virizionem. Dobra, mamy Virizion. To jest spoko Pokémon, nie wiem, jak się go czyta, Virizion, Virizion. Catch CP Range to jest, wiecie, od najmniejszego CP do największego to 1727. Dalej nie mam Weather Boosta wypisanego, szkoda. Może być Shiny, Shiny jest nawet spoko, wygląda jak brzoskwinka. Nie wiem, czemu mi się tak skojarzyło, ale tak. I najlepszymi Pokemonami na niego są Pokemony latające.
2.56. A tak, to też są dobre Poison, Fire, Psychic, Ice, Fairy. To jest 1.6. Najlepiej te Flying. I najlepsze na niego Pokemony to Shadow Moltres. Tutaj ze Sky Attackiem i Wing Attackiem. Sky Attack to chyba jest atak Charge. Znaczy Legacy albo Wing Attack, nie pamiętam szczerze. Wydaje mi się, że Sky. Najlepszy Mega jest Mega Pidgeot i o dziwo jest niżej niż Shadow Moltres, ale bywa. Mega Pidgeot oczywiście z Gustem Brave Birdem. Nie wiedziałem, że on ma jakiś atak Legacy, teraz już wiem. Później jest Moltres zwykły, Wing Attack, Sky Attack z Legacy Attackiem. Rayquaza z Air Slashem, Hurricane'em oraz Mega Charizard też gdzieś jest, jak nie macie Pidgeota. Honchkrow jest wysoko, wow. I Yveltal tak samo. Ho-Oh, Bravery, Staraptor? Okej. Wow, no tutaj śmieszne kontry się pokazują. Nawet jakoś wysoko jest Togekiss. Więc okej, nie wiedziałem. Fajne kontry, tutaj ataki macie napisane. Więc tak, na Honchkrowie Peck Sky Attack jest wyżej niż Ho-Oh XD, a tylko może mieć 2711 CP. Yveltal Gust Hurricane, Ho-Oh Hidden Power Brave Bird, a Hidden Power chyba zmienia ataki, może być jakiś baśniowy i w ogóle, to tutaj najlepszy jest latający. Air Slash Brave Bird też jest spoko. Staraptor Wing Attack Brave Bird, Tornadus Air Slash Hurricane. I co, lecimy z ostatnim, czyli to będzie Terrakion. Powiem wam na wstępie, że Shiny Terrakion jest fajny i tak się prezentuje. I jego CP to od 2026 do 2113, więc łatwo zapamiętać CP setki. Ja tylko na niego będę rajdować, ale się zastanowię jeszcze nad Virizionem. I najlepsze kontry na niego to typy Fighting, Ground, Steel, Water, Grass, Psychic, Fairy. To jest 1.6, więc okej. Lecimy teraz z kontrami na niego. Jest tutaj Shadow Mewtwo z Confusion Psy Strike. Psy Strike to jego atak Legacy oczywiście. Tak samo jak zwykły Mewtwo jest też w topce. Confusion Psy Strike. Ja mam Mewtwo 6, więc ja bym mógł kończyć na tyle odcinek. Dzięki za oglądanie. Żartuję. Lecę dla was. Shadow Metagross też jest wysoko z Bullet Punch Meteor Mashem. Shadow Swampert, Water Gun, Hydro Cannon. Czytam te Shadow, bo są bardzo łatwe do zrobienia w sumie. Tak jak Metagross i Swampert. Najlepszy Mega to Mega Blastoise z Water Gunem Hydro Cannonem. Jest to atak Legacy, z tego co patrzę, a przynajmniej tak mi pokazuje. Shadow Machamp też jest wysoko, więc pewnie i wysoko jest zwykły Machamp. Metagross jest wysoko, ok, z Battle Punchem, Meteor Mashem. Meteor Mash to jego atak z Community Day'a, więc Legacy. Też dobry mega Pokémon na niego jest Gyarados z Waterfallem, Hydro Pump. I Venusaur jest troszeczkę niżej, Vine Whip, Frenzy Plant. Dobrym poksem na niego jest Hoopa.
Hoopa, Zarude, co to jest co to są za kontry? Hoopa Confusion Psychic, Zarude, Vine Whip, Power Whip. Okej. Conkeldurr to Counter Dynamic Punch, Jirachi Confusion Dumb Desire, Kyogre, Waterfall Surf to akurat jest normalne, nie to co Hoopa. W sumie nie wiem, kto by Hoopę tutaj robił na 40 lub 50. Okej. Espeon jest wysoko Confusion Psychic, Exeggutor Swampert, Landorus, Alakazam, ale Alakazam to szklana tarcza, bo on ma mało HP. I Latios ten Headbutt Psychic. Więc kontry mam nadzieję, że po tym odcinku macie. Wyślijcie dalej do jakiejś grupki czy coś jak macie, żeby kontry sobie przygotowali, bo te Pokemony będą następnymi. W ostatnim odcinku wam przedstawiłem, kiedy mają być. Choć nie wiem, czy kiedy mają być, czy po prostu, że będą. Więc co, dzięki za oglądanie, łapka w górę, sub, dzwonek, żegnam się z wami. Pa, pa!